Królewna Śnieżka. Pewnego razu w środku zimy, gdy z nieba padały płatki śniegu jak pierze, królowa siedziała przy oknie o ramach z czarnego hebanu i szyła. Szyjąc tak patrzyła na śnieg, aż ukłuła się igłą w palec. Na śnieg poleciały trzy krople krwi, a ponieważ czerwień pięknie wyglądała na białym śniegu, pomyślała sobie: chciałabym mieć dziecko białe jak ten śnieg, czerwone jak krew i czarne jak drewno tych ram. Wkrótce urodziła córeczkę białą jak śnieg, o ustach czerwonych jak krew, o włosach jak hebanowe drewno. Dlatego nazwano ją Śnieżką. Gdy tylko dziecko urodziło się, królowa niestety umarła. Po roku król wziął sobie drugą żonę. Była to piękna pani, ale dumna i próżna. Nie potrafiłaby znieść piękniejszej od siebie, a miała ona cudowne lustro. Gdy stawała przed nim, by się obejrzeć, mówiła: Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? A lusterko odpowiadało: Tyś, królowo, najpiękniejsza na świecie. I była zadowolona, bo wiedziała, że lustro zawsze mówi prawdę. Tymczasem Śnieżka rosła i stawała się coraz piękniejsza. A gdy miała już siedem lat, była piękna jak jasny dzień, piękniejsza niż sama królowa. Kiedy więc ta zapytała lustro: Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? Dostała odpowiedź: Nikt piękniejszy w tej komnacie nie mieszka, lecz tysiąc razy piękniejsza od ciebie jest Śnieżka. Mocno strapiło to królową, aż zrobiła się żółta i zielona z zawiści. Od tej pory, gdy spotykała Śnieżkę, wnętrzności się w niej nicowały, tak wielka była jej nienawiść do tej dzieweczki. Pycha i zawiść rosły jak chwast w jej sercu, coraz to wyżej i wyżej, i nie znała odtąd spokoju ni za dnia, ni w nocy. Zawołała więc myśliwego i rzekła: Wyprowadź to dziecko w las, bo nie chcą go widzieć oczy moje. Zabijesz ją tam, a na dowód przyniesiesz mi jej płuca i wątrobę. Myśliwy był posłuszny tym słowom i wyprowadził ją do lasu. A gdy wyciągnął już nóż, by przebić Śnieżki serce, dziewczynka zapłakała i rzekła: Ach, drogi myśliwy, nie zabijaj mnie. Pójdę w dziki las i nigdy nie wrócę do domu.
A ponieważ była taka piękna, myśliwy zlitował się nad nią i rzekł.
Biegnij, biedne dziecko.
I poczuł, jakby mu kamień z serca spadł, bo nie musiał jej zabijać. Gdy z zarośli wyskoczył młody warchlak, przebił go swym nożem, wyciągnął płuca i wątrobę i jako dowód zaniósł królowej. Biedne dziecko było w lesie zupełnie samo. Bało się tak bardzo, że oglądało się za wszystkimi liśćmi na drzewach i nie wiedziało, co dalej począć. Zaczęło biec przez ostre kamienie i ciernie, a dzikie zwierzęta przebiegały mu drogę, nic mu nie czyniąc. Dziewczynka biegła tak długo, jak tylko nogi chciały ją nieść, aż wieczór zaczął nadciągać. Wtedy zobaczyła domek i weszła do niego, aby odpocząć. W domku wszystko było małe, ale takie delikatne i czyste, aż ciężko było powiedzieć. Stał tam biało nakryty stoliczek i siedem małych talerzy. Każdy zaś talerzyk miał za sąsiada łyżeczkę. Obok leżało siedem nożyków, widelczyków i siedem kubeczków. Pod ścianą stało siedem łóżeczek, jedno obok drugiego, a wszystkie przykryte śnieżno-białym prześcieradłem. Śnieżka, ponieważ była głodna i bardzo chciało jej się pić, zjadła z każdego talerzyka troszeczkę warzyw i chleba, z każdego kubeczka wypiła kropelkę wina, bo nie chciała jednemu zjeść wszystkiego. Potem chciała położyć się do łóżka, bo była bardzo, bardzo zmęczona, ale żadne nie pasowało. Jedno było za długie, inne za krótkie, siódme wreszcie było w sam raz. Położyła się więc do niego, poleciła się Bożej opiece i zasnęła. Gdy zrobiło się całkiem ciemno, przyszli panowie tego domku. Było to siedmiu karzełków, którzy kopali rudę w górach. Zapalili siedem światełek, a gdy w domu zrobiło się jasno, zobaczyli, że ktoś w nim był, bo nie wszystko było w takim porządku, w jakim zostawili dom. Pierwszy zaś powiedział: Kto siedział na moim krzesełku? Drugi dodał: Kto jadł z mojego talerzyka? Trzeci: Kto wziął moją bułeczkę? Czwarty: Kto zjadł moje warzywo? Piąty: Kto używał mojego widelczyka? Szósty: Kto kroił moim nożykiem? Siódmy: Kto pił z mojego kubeczka? Potem pierwszy się rozejrzał. Zobaczył na swoim łóżku małe wgłębienie i rzekł: Kto był w moim łóżeczku?
Zaraz przybiegli inni i zawołali. I w moim ktoś leżał. Lecz siódmy, gdy spojrzał na swoje łóżko, zobaczył śpiącą Śnieżkę. Zawołał wtedy resztę, przybiegli i krzyczeli z zachwytu. Przynieśli swoje światełka i poświecili na Śnieżkę. O mój Boże, o mój Boże, wołali, ależ piękne jest to dziecię. I bardzo się cieszyli, że jej nie zbudzili, lecz pozwolili jej spać dalej. Siódmy karzełek spał u swoich kompanów po godzinie u każdego, aż minęła noc. Gdy Śnieżka wstała rankiem, zobaczyła siedmiu karzełków, wystraszyła się bardzo, byli jednak bardzo mili i zapytali. Jak się nazywasz? Nazywam się Śnieżka, odpowiedziała. A jak trafiłaś do naszego domku? Pytały dalej karzełki. Wtedy opowiedziała im, jak macocha chciała ją zabić, jak myśliwy darował jej życie, jak biegła cały dzień, aż wreszcie znalazła ten domek. Wtedy karzełki zapytały. Jeśli zechcesz troszczyć się o nasz dom, gotować, słać łóżeczka, prać, szyć, dziergać i wszystko trzymać w czystości i w porządku, możesz z nami zostać, a nie zabraknie ci niczego. Chcę, odpowiedziała Śnieżka, chcę z całego serca. I została z nimi. Dbała o porządek w domu. Karzełki rano wychodziły do pracy w górach, by szukać rudy i złota, a gdy wieczorem wracały, jedzenie musiało już być gotowe. Dziewczynka cały dzień była sama. Dobre karzełki ostrzegały ją i mówiły: strzeż się macochy, wkrótce się dowie, że tu jesteś, nie wpuszczaj nikogo. Królowa myślała, że Śnieżka nie żyje i że znowu jest tą pierwszą i najpiękniejszą. Aż pewnego dnia stanęła przed lustrem i rzekła: Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? A lustro odpowiedziało: Tu najpiękniejsza jest królowa, lecz od niej piękniejsza jest panna owa, co za górami z karzełkami mieszka i zowie się Śnieżka. I wystraszyła się, bo wiedziała, że lustro nigdy nie kłamie. Zauważyła, że myśliwy ją oszukał, a Śnieżka wciąż była przy życiu. Odtąd myślała, myślała i myślała ciągle od nowa, jak ją zabić, bo dopóki żyła, zawiść nie dałaby jej spokoju. A gdy w końcu coś wymyśliła, zafarbowała sobie twarz, ubrała się jak stara przekupka i była nie do poznania. Pod tą postacią wyruszyła za siedem gór do siedmiu karzełków. Zapukała do drzwi i zawołała: Piękny towar, towar na sprzedaż. Śnieżka wyjrzała przez okno i zawołała. A dzień dobry pani, dzień dobry dobra kobieto, co tam masz na sprzedaż? Dobry towar, piękny towar, odpowiedziała. Sznurowane gorseciki we wszelkich kolorach. I wyciągnęła jeden, który był utkany z kolorowego jedwabiu. Tą dobrą kobietę na pewno mogę wpuścić, pomyślała Śnieżka. Odryglowała drzwi i kupiła sobie ładny gorsecik. Dziecko, ależ ładnie wyglądasz, powiedziała starucha. Chodź, to cię porządnie zasznuruję. Śnieżka dobrodusznie stanęła przed nią i pozwoliła sobie zasznurować gorsecik. A starucha wiązała szybko i tak mocno, że Śnieżka nie mogła złapać oddechu i martwa padła na ziemię. A byłaś taka ładna, najpiękniejsza, powiedziała stara i czym prędzej wyszła. Niedługo potem, pod wieczór, do domu wróciło siedmiu karzełków. Przerazili się, gdy zobaczyli, jak ich kochana Śnieżka leży na ziemi całkiem bez ruchu, jak martwa. Podnieśli ją więc do góry, a ponieważ dostrzegli, że była mocno związana, rozcięli gorsecik. Dziewczynka zaczęła oddychać i powoli wracało do niej życie. Gdy karzełki usłyszały, co się stało, rzekły: ta stara przekupka to nikt inny jak bezbożna królowa. Strzeż się i nie wpuszczaj nikogo, gdy nas nie ma z tobą. Zła baba podeszła do lustra, gdy tylko wróciła do domu i zapytała: Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? A lusterko odpowiedziało jak zawsze: Tu najpiękniejszą jest królowa, lecz od niej piękniejsza jest panna owa, co za górami z karzełkami mieszka i zowie się Śnieżka. Gdy to usłyszała, cała krew ścisnęła się w jej sercu i przeklęła się, bo już wiedziała, że Śnieżka wróciła do życia. Będę musiała coś wymyślić, by w końcu sczezła, powiedziała i za pomocą czarcich sztuk, na których się znała, zrobiła zatruty grzebień. Przebrała się potem i przybrała postać innej starej baby. Poszła tak za siedem gór do siedmiu karzełków, zapukała do drzwi i zawołała: Dobry towar sprzedaję, dobry towar. Śnieżka wyjrzała i rzekła: Idź dalej, bo nie wolno mi nikogo wpuszczać.
Ależ obejrzeć przecież chyba możesz, powiedziała starucha i wyjęła zatruty grzebień, podniosła go do góry. Dziecku spodobał się tak bardzo, że dało się ogłupić i otworzyło drzwi. Gdy już dogadały się co do kupna, rzekła stara: a teraz porządnie cię uczeszę. Biedna Śnieżka nic sobie przy tym nie pomyślała i pozwoliła starej działać. Lecz ledwo stara wetknęła jej grzebień we włosy, trucizna zaczęła działać i dziewczynka padła bez namysłów na ziemię. Oto uosobienie piękna, rzekła zła baba. Teraz już po niej. I odeszła. Na szczęście zbliżał się wieczór i siedem karzełków wracało już do domu. Kiedy zobaczyli, jak Śnieżka leży martwa na ziemi, od razu pomyśleli, że musiała to być macocha. Obszukali więc Śnieżkę i znaleźli trujący grzebień, a gdy tylko go wyciągnęli, Śnieżka wróciła do życia i opowiedziała im, co się stało. Ostrzegli ją więc jeszcze raz, aby się miała na baczności i nikomu nie otwierała drzwi. Gdy królowa wróciła do domu, stanęła przed lustrem i rzekła: Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? A lustro odpowiedziało jak zawsze: Tu najpiękniejszą jest królowa, lecz od niej piękniejsza jest panna owa, co za górami z karzełkami mieszka i zowie się Śnieżka. Gdy usłyszała te słowa od lustra, zatrzęsła się i zadrżała ze złości. Śnieżka musi umrzeć, zawołała. Nawet gdybym miała za to zapłacić życiem. Poszła potem do tajemnej komnaty, gdzie nikt prócz niej nie wchodził, i zrobiła trujące jabłko. Z wierzchu było piękne, czerwono-zielone, a każdy, kto na nie spojrzał, miał na nie ochotę, lecz gdy ktoś zjadł kawałek, musiał umrzeć. Gdy jabłko było już gotowe, zafarbowała sobie twarz, przebrała się za chłopkę i poszła za siedem gór do siedmiu karzełków. Zapukała. Śnieżka wychyliła głowę przez okno i rzekła: Nie wolno mi nikogo wpuszczać. Siedmiu karzełków mi zabroniło. Święta racja, odpowiedziała chłopka. Chcę się ino pozbyć moich jabłek. Weź to jedno w podarku. Nie, odrzekła Śnieżka. Nie wolno mi niczego przyjmować. Hm, boisz się trucizny? Powiedziała stara. Popatrz, przekroję jabłko na dwie części. Czerwoną połowę zjesz ty, a zieloną ja. Jabłko było tak spreparowane, że tylko czerwona połowa była zatruta. Śnieżka miała wielką ochotę na to jabłko, a kiedy zobaczyła, że chłopka je swoją połowę, nie mogła się powstrzymać. Wyciągnęła rękę i wzięła trującą połowę. Ledwo kęs znalazł się w jej ustach, padła martwa na ziemię.
Królowa patrzyła na nią groźnym wzrokiem i śmiała się w niebogłosy. Wreszcie rzekła: biała jak śnieg, czerwona jak krew, czarna jak heban, tym razem karły cię nie zbudzą. A kiedy w domu zapytała lustro: lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? Lusterko odpowiedziało: tyś, królowo, najpiękniejsza na świecie. I wtedy jej zawistne serce zaznało spokoju, na ile zawistne serce spokoju zaznać może. Gdy karzełki wieczorem wróciły do domu, zastały Śnieżkę leżącą bez tchu na ziemi. Była martwa. Podniosły ją, szukały, czy nie ma czegoś trującego. Rozwiązały rzemyki, przeczesały włosy, myły ją w wodzie i winie, lecz nic nie pomogło. Ich drogie dziecko było i pozostawało martwe. Położyły ją na grobowych marach, usiadły całą siódemką i opłakiwały. Płakały przez trzy dni, potem chciały ją grzebać, lecz wyglądała świeżo jak żywy człowiek i miała wciąż piękne, rumiane policzki. Powiedziały więc: nie możemy jej oddać czarnej ziemi. I zrobiły trumnę z przeźroczystego szkła, tak że można ją było widzieć ze wszystkich stron. Położyły ją do niej i złotymi literami wypisały jej imię oraz to, że była królewną. Jeden z nich zawsze był przy niej i jej strzegł. Przychodziły także zwierzęta, aby opłakiwać Śnieżkę. Najpierw sowa, potem kruk, a na końcu gołąbek. Śnieżka długo leżała w trumnie, lecz śmierć nie odcisnęła na niej piętna. Wyglądała, jakby spała, wciąż biała jak śnieg, z ustami czerwonymi i czarnymi włosami. Zdarzyło się jednak, że pewien królewicz zapuścił się w las i trafił do domu karzełków, by w nim przenocować. Na górze zobaczył trumnę, a w niej piękną Śnieżkę. Przeczytał, co wypisane było złotymi literami, rzekł wtedy do karzełków: oddajcie mi tę trumnę, a dam wam wszystko, czego tylko zechcecie. Ale karzełki odpowiedziały: nie oddamy jej za całe złoto tego świata. Wtedy królewicz rzekł: więc podarujcie mi ją, bo nie mogę już żyć bez jej widoku. Będę ją czcił, jak kogoś mi najdroższego. Gdy to powiedział, skruszył serca dobrych karzełków i dały mu trumnę. Królewicz kazał ją nieść służącym na plecach i wtedy stało się, że potknęli się o jakiś krzew. Trumną zatrzęsło, a z ust Śnieżki wypadł zatruty kawałek jabłka. Niedługo potem otworzyła oczy, podniosła wieko trumny i wyprostowała się. Była żywa. O Boże, gdzież jestem?
Zawołała królewna. Królewicz odrzekł pełen radości: Jesteś u mnie! I opowiedział jej, co się stało. A potem dodał: Mam ku tobie więcej upodobania niż dla całego świata. Pójdź ze mną na zamek ojca mego i zostań moją żoną. Śnieżka była mu łaskawa i poszła z nim, a ich wesele było cudowne i pełne przepychu. Na uroczystość zaproszono także Śnieżki bezbożną macochę. Kiedy już ubrała się w swe piękne suknie, stanęła przed lustrem i rzekła: Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? A lustro odpowiedziało: Tu najpiękniejszą jest królowa, lecz od niej piękniejsza jest pani owa, co w zamku z królewiczem mieszka i zowie się Śnieżka. Zaklęła zła baba i przelękła się tak bardzo, że nie mogła się ruszyć. Na początku wcale nie chciała iść na to wesele, lecz nie dawało jej to spokoju i musiała wyruszyć, by zobaczyć młodą królową. Gdy już przybyła, rozpoznała Śnieżkę, lecz ze strachu i przerażenia nie mogła się ruszyć. Nad rozżarzonymi węglami stały już dla niej żelazne pantofle. Przyniesiono je w obcęgach i postawiono przed nią. W rozgrzanych do czerwoności pantoflach musiała tańczyć, aż padła na ziemię.